Michał Stanek, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu CrowdTalks. Moim Państwa gościem jest znany Wam doskonale założyciel i prezes Pora na Pola Adrian Piwko. Adrian, witam Cię bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za ponowne przyjęcie zaproszenia.
Cześć, dzień dobry.
Adrian, jesteś twarzą absolutnie znaną naszym widzom, natomiast spotykamy się przy okazji kolejnej kampanii crowdfundingowej. Rozmawialiśmy już poprzednio o Twoim biznesie i o tym, co robisz historycznie w trakcie pierwszej kampanii, potem widzieliśmy się w trakcie różnych debat i spotkań i o Pora na Pola rozmawialiśmy, natomiast nie jest to pierwsza kampania i pierwsza zbiórka Pora na Pola, natomiast dla tych z Państwa, którzy Ciebie nie znają i być może pierwszy raz mają okazję nas zobaczyć i Ciebie spotkać, bo to od Ciebie dzisiaj chodzi, ja tu tylko mam ogromną przyjemność z Tobą porozmawiać o Twoim biznesie, jakbyś mógł w trzech słowach powiedzieć, czym Pora na Pola jest i czym się zajmuje.
Jasne, dzięki. Tak w skrócie, Pora na Pola jest internetowym targiem naturalnego jedzenia z dostawą do domu, czyli działamy na styku dwóch branż, na styku branży tradycyjnej ekologicznej żywności oraz na styku branży e-grocery, czyli zakupów z dostawą do domu. Wyróżniamy się tym, że dostarczamy do domów produkty spożywcze wysokiej jakości, prosto od zaufanych rolników, prosto od małych producentów, które są przygotowywane, zrywane, pieczone specjalnie pod zamówienie klienta, a nasze takie główne filary działalności jest to platforma internetowa, czyli aktualizujemy ofertę, budujemy serwis, budujemy rozwiązania technologiczne, weryfikacja dostawców, czyli selekcjonujemy produkty na naszą stronę, kontrolujemy jakość tych produktów i logistyka, czyli odbieramy zamówione wyroby od producentów, konfekcjonujemy je w naszym magazynie i transportujemy do klienta. A jeśli chodzi o nasze poprzednie spotkania, to faktycznie było to związane z tym, że jako Pora na Pola przeprowadzaliśmy już 3 kampanie crowdfundingowe na początku każdego roku, 2019, 2020 i 2021. Crowdfunding był takim naszym paliwem do wzrostu, pomógł nam i finansowo, i marketingowo, i w budowaniu relacji biznesowych, i w pozyskiwaniu partnerów do współpracy. Każda taka crowdfundingowa kampania, którą przeprowadzamy, jest dla nas wytężonym okresem pracy, ale jednocześnie skutkuje większym zainteresowaniem ze strony mediów, większym zainteresowaniem ze strony klientów, zwiększonym ruchem na stronie. Jest to taki dodatkowy czas dla nas, żeby docierać z naszymi wartościami do szerszego grona osób.
Adrian, bardzo Ci dziękuję w imieniu tych, którzy nie mieli okazji Ciebie wcześniej zobaczyć, nie znali biznesu. A teraz idziemy do brutalnej matematyki i do cyfr. Muszę Cię zapytać, ponieważ spotykamy się na początku roku, jak wyglądał rok 21 w Pora na Pola? Coś udało się osiągnąć w ubiegłym roku i jakie plany na bieżący rok w biznesie?
Najważniejsze z punktu widzenia dalszych możliwości firmy była rozbudowa struktury zespołu, ponieważ w roku 2020, to był ten rok pandemii, zdecydowanie brakowało nam wewnętrznych zasobów na projekty poza taką obsługą bieżącą wzrostu zamówień, więc w rok 2020 wchodziliśmy jako trzyosobowa firma, w 2021 już jako 20-osobowa, teraz w 2022 jest nas niemal 40 osób, dlatego mamy gotowość do realizacji kolejnych projektów i bardzo cieszy nas to, że cele, które mieliśmy na rok 2021, cele projektowe zrealizowaliśmy szybciej niż zakładaliśmy. Było tego dużo, bo to był ciężki rok, ale jakby powiedzieć o tych najważniejszych, to zdecydowanie była to zmiana cyklu logistycznego dostaw w naszej firmie z tygodniowego na dzienny. To był też jeden z głównych celów inwestycyjnych tamtej emisji. Wcześniej klienci musieli czekać nawet tydzień na swoją paczkę, teraz dostarczymy im z dnia na dzień. I z racji na specyfikę produktów i małych dostawców, też świeżości tych produktów i tego, że one potrzebują czasu, żeby je zrobić, wymaga to od nas dużo dodatkowej obsługi i zmian, ale w ten sposób jesteśmy w stanie dotrzeć do szerszego grona klientów, dla których istotna jest już nie tylko sama jakość i pochodzenie żywności tych produktów, ale także taki szybki termin realizacji zamówienia. Więc ta zmiana logistyczna jest to zmiana, która umożliwia nam dalsze skalowanie, ponieważ mieliśmy poczucie, że rynek osób, które są aż takimi fanami dobrego jedzenia, żeby czekać na niego tydzień, może nie być tak duży, jakbyśmy tego oczekiwali. Wraz z taką zmianą logistyczną zmieniliśmy również platformę na bardziej skalowalną, a także, czyli jakby postawiliśmy naszą stronę na nowym systemie przygotowanym do dalszego rozbudowywania i z większą wydajnością, a także wdrożyliśmy wyniki projektu badawczo-rozwojowego, który prowadziliśmy przez pół roku 2020 i pół roku 2021, czyli algorytm predykcji koszyka, który przewiduje potrzeby zakupowe naszych klientów. I jeszcze jednym dla nas bardzo ważnym projektem, który był celem inwestycyjnym, jest przygotowywanie do sprzedaży B2B. Stworzyliśmy taki program benefitowy dla firm, Świadomy Pracownik, i od teraz firmy mogą zaoferować benefit w postaci karty Pora na Pola do robienia zakupów. I tak co miesiąc paczka z Pora na Pola zamiast albo dodatkowo do standardowej karty multisportu czy pakietu medycznego będzie mogło być rozwiązaniem, które wybiera pracodawca, jeżeli będzie chciał zatroszczyć się o to, jak odżywiają się jego pracownicy, co powinno wprost przekładać się na wzrost efektywności pracy. Co jeszcze? Stworzyliśmy spółkę alkoholową. Założyliśmy spółkę, której 100% udziałów należy do Pora na Pola. Jest to spółka, której celem jest agregowanie producentów lokalnych rzemieślniczych alkoholi, a produkty tej spółki, tych dostawców są już prezentowane od grudnia na platformie Pora na Pola, więc Pora na Pola daje teraz dostęp nie tylko do doskonałego jedzenia, ale także do ekologicznych win z polskich winnic, rzemieślniczych piw, domowych nalewek czy lokalnie destylowanych wódek. To są takie najważniejsze. Bardzo cieszy mnie także przygotowanie projektów, które są egzekucją strategii odpowiedzialności społecznej biznesu na ten najbliższy rok. W tym celu będziemy współpracować z Funduszem Nest, z IKEA, z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i właśnie wdrażanie strategii odpowiedzialności społecznej biznesu, a także skalowanie sprzedaży i rozwój technologii są to dla nas najważniejsze cele na 2022 rok.
Dobra, Adrian, za sekundkę porozmawiamy o odpowiedzialności społecznej, bo to jest temat, wokół którego musimy na chwilę zostać, ale zanim do tego pójdziemy, to chciałbym na chwilę się zatrzymać przy trwającej kampanii crowdfundingowej na platformie crowdway.pl. Drodzy Państwo, teraz możecie stać się współwłaścicielem biznesu Adriana. Zachęcam, crowdway.pl, wszystkie szczegóły trwającej kampanii, zbiórka na niespełna 2 miliony złotych, miejsca jeszcze troszkę jest, także absolutnie zachęcam do tego, także szczegóły na stronie, o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiali, ale chciałbym porozmawiać o rzeczy, która pewnie będzie interesowała naszych widzów. Idziecie po niespełna 2 miliony złotych, na co chcecie wydać te pieniądze z tej obecnej kampanii?
Tak, ja również też oczywiście zachęcam do odwiedzenia strony emisji. Tam będziemy mieli też rozpisane szczegółowo te cele. Zawsze można też umówić się ze mną na spotkanie, dopytać lub wysłać maila, gdy potrzeba jest więcej informacji. A tak skrótowo, najważniejsze dla nas na ten rok, oprócz celu związanego ze strategią odpowiedzialności społecznej biznesu, który też jest, to jest rozwój technologii. Mamy ambicje, żeby jeszcze mocniej rozwijać technologię. Uważam, że nie możemy odstawać od dużych graczy pod tym kątem i osobiście wierzę, że każda firma działająca w e-commerce powinna być firmą technologiczną, aby nie zostawać w tyle.
Dlatego skupimy się na dwóch produktach technologicznych. Jeden z nich jest związany właśnie z tym, co wspomniałem, czyli z uruchomieniem nowej odsłony naszego targu i zmianą cyklu logistycznego dostaw z tygodniowego na dzienny. Dostarczamy teraz nasze produkty szybciej i częściej, ale to wiąże się z koniecznością prognozowania zapotrzebowania, żeby zapewniać jak najszybszą, jak najlepszą ofertę i nie dopuszczać do strat na etapie produkcji i handlu. Dlatego złożyliśmy wniosek o dofinansowanie. Dostaliśmy grant w wysokości 1 000 000 złotych i wymaga to oczywiście także naszego wkładu i też wcześniej pokrycia finansowego tego projektu, żeby stworzyć takie narzędzie, które ułatwi zakupy u dostawców, pomoże rolnikom planować produkcję. Chcemy przewidywać z określonym prawdopodobieństwem, jakie zapotrzebowanie na konkretny produkt będą mieli klienci Pora na Pola w danym okresie w przyszłości i w tym celu budujemy algorytm wykorzystujący sztuczną inteligencję, który będzie brał pod uwagę różne czynniki jak sezonowość, trendy, historię, preferencje naszych użytkowników czy planowane promocje. Innym takim celem technologicznym tej emisji jest cel, który wynika z potrzeby zagwarantowania klientom pochodzenia produktu i weryfikacji współpracujących z nami dostawców. Czyli chcemy w jeszcze lepszy sposób udowodnić, że te nasze produkty wyróżniają się pod kątem stosownej metody uprawy, wyróżniają się pod kątem produkcji, najkrótszej możliwej drogi od pola do stołu. Za czym idzie oczywiście ich wyższa cena. Dlatego przeprowadzimy taką analizę wykonalności z dostawcami i prototypowanie rozwiązania, które polegać będzie na zbudowaniu paszportu produktu, czyli chcemy pokazać klientowi, jaką drogę przebył jego produkt od dostawcy do niego do domu. Docelowym rozwiązaniem, które oczywiście będzie w dłuższej perspektywie i którego nie zrealizujemy w przeciągu kilku miesięcy z tej emisji, byłoby umożliwienie klientowi odczytania poprzez zeskanowanie kodu QR na etykiecie jego produktów informacji o drodze, jaką przebył ten produkt.
To jest fantastyczny kawał roboty, który musicie wykonać. Ja już wiem, że przy naszym najbliższym spotkaniu ja chętnie do tego wrócę, bo to są rzeczy unikalne, które w polskim rynku. Trzymam kciuki, chylę czoła i podpisuję się dwoma rękami i nogami pod dodatkiem do Multisporta, o którym mówiłeś chwilę temu. To jest świetne dołączenie, żeby faktycznie poza benefitem były też rzeczy związane ze zdrową żywnością. Bardzo dobry pomysł. Wszyscy, którzy prowadzicie biznesy, zachęcam, żeby się pochylić nad tego typu benefitami dla swoich ludzi. Adrian, musimy zostać przy temacie odpowiedzialności społecznej, bo to jest temat, który jest absolutnie bardzo kluczowy i bardzo mi się podoba to, co robicie.
Przywiązujecie do odpowiedzialności społecznej, natomiast też do transparentnej komunikacji. Te informacje już się na rynku pojawiły, natomiast wystartowaliście z projektem przełomowym, który pokazuje dokładnie, co się składa na cenę produktów Pora na Pola. Dlaczego? Skąd taki pomysł i co to ma zmienić i czemu się zdecydowaliście, żeby tą ścieżkę od pola do Kowalskiego pokazać?
Mhm. Tak, jest to faktycznie projekt przełomowy, bo zrobiliśmy to jako pierwsi w branży żywności. Generalnie jakby Pora na Pola powstało, ponieważ chciałem stworzyć targ, na którym mali rolnicy, mali wytwórcy, którzy są wykluczeni ze współpracy z wielkimi detalistami, będą mogli zostać godnie wynagrodzeni za swoją pracę, a z drugiej strony mieszkańcy miast będą mieli to w zasięgu kilku kliknięć. Wiemy po tych kilku latach, że stworzyliśmy ważne, potrzebne miejsce i idziemy krok dalej, ujawniając dokładne koszty składające się na cenę. Zrobiliśmy to dosłownie kilka dni temu. Pokazujemy, ile procent ceny, a nawet nie ile procent, tylko dokładnie w złotówkach płacimy rolnikowi za każdy z produktów, ile kosztuje nasza praca Pora na Pola, ile kosztuje logistyka tego produktu, a ile wynosi podatek i nazwaliśmy to transparentną ceną. Pytałeś dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że wierzymy w uczciwe i etyczne wynagrodzenie za pracę. Jesteśmy głęboko przekonani, że nasi klienci to osoby, które są nieobojętne na otaczający świat i chcemy, aby wszyscy bardziej świadomie mogli dokonywać dobrych wyborów. Pora na Pola to rolnicy i wytwórcy określają ceny swoich produktów i teraz klient widzi to czarno na białym. Klient nie ma już podstaw, żeby sądzić, że na przykład mamy ogromną marżę, nie wiem, kupujemy coś, kupujemy marchewkę za złotówkę, sprzedajemy za 6 złotych. Nie robimy tego i to widać, to można sprawdzić. Nie mielibyśmy prawa tej informacji przekłamać. Tak jest, jak pokazujemy. Większa część ceny produktu zostaje u dostawcy. Wierzymy, że to buduje relację pełną zaufania i też sprawi, że podczas dokonywania wyborów zakupowych częściej będziemy zadawać sobie pytania o uczciwe wynagrodzenie dla drugiej strony. W ogóle więcej powinniśmy moim zdaniem myśleć o drugiej stronie transakcji i pokazanie tego, ile dostaje ta druga strona transakcji, jest według mnie bardzo ważne.
Powiem Ci, że ja absolutnie uważam, że w tej chwili Ci przybyło bardzo dużo wrogów, którzy mają niepoukrywane tego typu koszty i własne przychody gdzieś tam są zamaskowane i nie widać tego.
Wierzę też, że
Także bardzo mi się podoba, się podpisuję dwoma rękami po tym, co robicie. Absolutnie jesteście trendsetterem w transparentności i jeżeli kolejni, drodzy Państwo, do czego zachęcam, to podłapią, to niewątpliwie wszyscy konsumenci świadomie będą wydawali pieniądze i to jest pomysł, który absolutnie popieram. Ale wrogów na pewno, Adrian, Ci przybyło teraz.
tak, zdajemy sobie z tego sprawę, a z drugiej strony wierzymy, że możemy być przyczynkiem do jakiejś większej zmiany i tego, że nie będziemy jedyną firmą, która to zrobi. Nie twierdzę, że nagle wszyscy pójdą w nasze ślady, ale że może nastąpi jakaś zmiana i nie będziemy jedyni i to mnie chyba by najbardziej ucieszyło.
Adrian, a propos zmian. Wszyscy uciekają w dobie pandemii do internetu, a ty masz plany, żeby jednak z tego internetu, gdzie jesteś w 100%, trochę uciec do analogowości, plany, żeby pójść w kanał tradycyjny. Skąd taki pomysł i taka zmiana?
Wynika to głównie z tego, że zauważyliśmy, że paradoksalnie pandemia wcale nie przeniosła tak w 100% Polaków do zakupów do sieci, a zatarła granicę pomiędzy kanałem offline i kanałem online. To się tak naprawdę trochę łączy, trochę klient wybiera w ostatniej chwili. Ja uważam, że Polacy nie chcą robić ani zakupów online, ani offline w tym momencie, tylko chcą robić dokładnie tak, jak w danej chwili o tym myślą. Więc my widzimy wiele korzyści w przenikaniu się sprzedaży w obu tych kanałach. Dodatkowo mamy specyficzny produkt, który jest produktem wyższej jakości, który na pierwszy rzut oka wcale nie musi się różnić od produktu tańszego dostępnego w sklepie, a zwłaszcza gdy ten rzut oka jest rzutem oka na stronę internetową. Dlatego mamy poczucie, że nasze produkty warto prezentować w świecie rzeczywistym z racji na ich specyfikę. Dlatego zamierzamy wykonać taki pierwszy krok do wyjścia z ofertą poza internet. Rozmawiamy teraz dosyć intensywnie o przejęciu jednego ze sklepów z tradycyjną lokalną żywnością w Warszawie i jakby prowadzeniu jego w połączeniu z Pora na Pola. Rozmawiamy też z innymi sklepami na temat jakiejś potencjalnej współpracy, stworzenia punktów odbioru naszych produktów, stworzenia miejsc do ich zobaczenia czy spróbowania, ponieważ jest to potrzeba naszych klientów, którą nam sygnalizowali i na którą chcemy odpowiedzieć w myśl strategii wielokanałowości sprzedaży.
Okej. Adrian, chciałbym zostać jeszcze chwilę przy cyfrach, ponieważ niewątpliwie to interesuje dotychczasowych współudziałowców biznesu, jak i tych z Państwa, którzy rozważają zainwestowanie w trakcie trwającej kampanii crowdfundingowej. Chciałem porozmawiać z Tobą o zmianie w przychodach. 20 rok wzrost wielokrotny przychodowości, 21 te przychody są już znacznie, ten przyrost jest znacznie mniejszy. Z czego to wynika?
W mojej ocenie, a także z rozmów, jakie odbywałem z szefami innych e-grocery, wynika to z tego, że głównie w drugiej połowie 2021 roku rynek złapał taką delikatną zadyszkę. Jeśli zestawia się wyniki sprzedażowe firm e-grocery w 2021 w porównaniu z 2020. I wynika to głównie dlatego, że w 2020 ten wzrost był ogromny, być może trochę nienaturalny w porównaniu do 2019 roku. Te zmiany były bardzo dynamiczne z racji na pandemię, dlatego naszym zdaniem jest rozsądniej teraz spojrzeć na dłuższą perspektywę i rozpatrywać taki wzrost jakby dwuletni, ponieważ w 2021 w tej drugiej połowie nastąpiła taka delikatna korekta wzrostów w stosunku do 2020, ze względu na to, że w 2020 ten wzrost był zawyżony klientami z pandemii, którzy byli klientami, część z tych klientów była klientami tylko ze względu na pandemię. Tam u części z klientów nie nastąpiła trwała zmiana, oni w 2021 zniknęli, stąd korekta wzrostu. Nie zmienia to faktu, że rynek ma oczywiście ogromne perspektywy, urośnie zgodnie z prognozami najbardziej dynamicznie ze wszystkich gałęzi e-commerce w kolejnych latach. Więc gdy tak intensywnie, znaczy może inaczej, wzrosty poszczególnych firm nie mogły być tak intensywne przez dwa kolejne lata, rok do roku, jeszcze zwłaszcza w dodatku, że pojawiło się wiele konkurencyjnych firm, które zauważyły atrakcyjność tego rynku. Fakt jest jednak taki, że po pandemii jesteśmy 7,5 razy więksi niż przed pandemią, utrzymujemy średnioroczny wzrost 140% rok do roku od powstania do dziś.
To jest w wielu biznesach do pozazdroszczenia, także ci z Państwa, którzy obserwują, że wzrost jest mniejszy, to może, żebyście mieli w swoich biznesach tego typu wzrosty. Adrian, tak czy inaczej chylę czoło, bo wzrost jest gigantyczny, z każdym rokiem baza rośnie, więc zawsze jest trudniej pokazać wyższy wzrost na podstawie roku, który już poprzedni był lepszy, także to niestety apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale jest to coraz trudniejsze. Adrian, powoli zmierzając do końca, bo czas nieubłaganie nam się będzie kończył, ale chcę porozmawiać jeszcze o planach debiutu giełdowego, który wedle mojej wiedzy nie zmienił się w 2023 roku, chcecie być na giełdzie, ale chcę porozmawiać o innej rzeczy. Zanim do tego debiutu dojdzie, trwa kampania crowdfundingowa. Jest to kolejna, tak jak już powiedziałeś na początku naszej rozmowy, z kampanii, która nie jest na całą kwotę tam 4,5 miliona mniej więcej złotych, czyli równowartości miliona euro, tylko to jest kolejna kampania, która jest na poziomie około 2 milionów złotych, tak jak i obecna. Czemu obraliście taką ścieżkę kilku kampanii crowdfundingowych na mniejszą kwotę i debiut planowany na przyszły rok?
Debiut planujemy na koniec przyszłego roku, na grudzień 2023, a sama czwarta emisja jest takim kolejnym krokiem, który jest zgodny z naszą strategią finansowania i rozwoju i zakłada pozyskiwanie kapitału w sposób wieloetapowy, który pozwala na realizację stopniową założonej wizji biznesowej. Takie krótsze odstępy pomiędzy rundami inwestycyjnymi umożliwiają według nas bardziej zwinne dopasowanie celów do aktualnej sytuacji rynkowej oraz przedsiębiorstwa, tym bardziej, że ta sytuacja rynkowa naprawdę się zmienia, potrzeby konsumentów na tym rynku, dowiadujemy się dużo co kilka miesięcy i aktualizujemy i nasze plany i widzimy, że powinniśmy realizować inne cele, dlatego jesteśmy w stanie szybciej to dopasować, a wizja pozostaje bez zmian. To znaczy wiemy, że chcemy być liderem rzemieślniczej żywności, wiemy, jak tam iść, jeśli chodzi o big picture, ale precyzyjne dobieranie celów lepiej robić w krótszych odstępach czasowych. Więc w moim odczuciu nie warto pozyskiwać pieniędzy na dłuższy okres, to znaczy <laughs> fajnie mieć więcej pieniędzy, ale jest to trudniejsze, a w młodych firmach dosyć zwinnie trzeba aktualizować plany. Rok już jest dla nas tak naprawdę epoką i dużo się zmienia.
Adrian, ostatnie pytanie, ale tak już faktycznie korzystając z tego małej ilości czasu, która nam została, to też prośba w trzech słowach żołnierskich. Rozumiem, że przy dynamicznie rosnącym biznesie i przy coraz to nowych akcjonariuszach, którzy do biznesu dołączają, nie zapominasz o nich i pamiętacie o relacjach inwestorskich i o komunikacji. Jakbyś mógł w trzech słowach powiedzieć, jak utrzymujesz relacje z dotychczasowymi współwłaścicielami biznesu i inwestorami?
Mhm. Oczywiście te relacje są dla nas bardzo ważne i jesteśmy za nie doceniani, zarówno przez akcjonariuszy, którzy nam to wprost mówią, że komunikujemy się w sposób wyróżniający na tle innych spółek, jak i przez media, które nam się przyglądają. I komunikację utrzymujemy na kilka sposobów. Jedną z nich jest grupa na Facebooku, w której aktywnie biorę udział w dyskusjach i odpowiedziach. Drugim sposobem jest skrzynka dedykowana inwestorom, gdzie się komunikujemy i odpowiadamy na pytanie. Trzecim kanałem, tym od nas jednostronnym, jest comiesięczny mailing, który wysyłamy do akcjonariuszy i przedstawiamy przekrój najważniejszych informacji, jakie w danym miesiącu wydarzyły się u nas w spółce. Natomiast relacje z rynkiem, czyli z akcjonariuszami, z być może naszymi przyszłymi inwestorami, prowadzimy przez zakładkę akcjonariat na naszej stronie, informujemy o najważniejszych wydarzeniach ze spółki, dystrybuujemy notki prasowe, organizujemy webinary czy czaty inwestorskie.
Muszę postawić kropkę, nieubłaganie muszę być strażnikiem czasu, a ten czas nam się właśnie w tej sekundzie skończył. Adrian Piwko, prezes, założyciel Pora na Pola, był moim Państwa gościem. Adrian, bardzo Ci serdecznie dziękuję. Drodzy Państwo, odsyłam na stronę crowdway.pl, zachęcam do uczestnictwa w trwającej kampanii, po wszystkie szczegóły też na stronę, a jak będziecie współwłaścicielami biznesu, to niewątpliwie Adrian będzie się z Wami komunikował przez te wszystkie kanały, o których powiedział. Adrian, serdecznie Ci dziękuję. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.